To jest kanał Porozmawiajmy o skokach. Zakończył właśnie konkurs indywidualny Pucharu Świata Pań w Oslo. Niedzielny wygrywa Kvandal przed Niką Preuss, dalej Pinkelnig, Klinec, Luthi, Schmidt, Seifriedsberger, Opseth, Panie i Takanashi. Ogólnie rzecz biorąc, konkurs jak na to, co się działo podczas tej rywalizacji, mówię od piątku do niedzieli, to było tak nawet w miarę znośnie, były przestoje, niektóre zawodniczki miały pecha, chociażby Rautionaho miała strasznego pecha, ale ogólnie jakoś udało się to po prostu przepchnąć i nawet dało się to oglądać. W każdym razie wygrywa Kvandal, druga po serii pierwszej, drugie zwycięstwo, 10. miejsce na podium w karierze, zdecydowanie prowadzenie, jeżeli chodzi o Raw Air. I ogólnie dzisiaj Kvandal skakała jak nie ona, bo te lądowania były całkiem niezłe. I tutaj się jeszcze przyczepię do pana Pieczatowskiego, bo ja czasami mam wrażenie, jakby oglądał samą tabelę po prostu FIS-u, a nie oglądał to, co się dzieje na skoczni, bo ten kontrast pomiędzy tym, jak ocenił styl Kvandal w pierwszej serii i w drugiej serii, jest dla mnie kompletnie niezrozumiały, tym bardziej, że jeżeli już bym miał opisać, czy raczej wycenić, które lądowanie było lepsze, to lepsze było to pierwsze, kiedy została oceniona też zresztą wyżej przez sędziów na 18,5, 18, 17,5 było liczone, 54 było liczone, w drugiej serii było liczone 53,5 i naprawdę to lądowanie, zwłaszcza jak na Kvandal, było takie całkiem niezłe. To był kradziony telemark, tylko że jak patrzyłem na skok Luthi, zwłaszcza w pierwszej serii, no to to lepiej nie wyglądało. W zasadzie pierwszy raz od dłuższego czasu można powiedzieć, że Kvandal od kogoś lepiej lądowała z czołówki i była to Luthi. Już w drugiej serii Luthi dostała mocno po notach, ale w pierwszej serii Luthi wylądowała w mojej opinii gorzej od Kvandal, wylądowała bliżej i dostała takie same noty, a tutaj no wylądowała przepięknie Luthi, no ale no nie, no tak to nie wyglądało, przykro mi. No zastanawiają mnie czasami to, jak komentuje pan Pieczatowski, bo widać, że wiedzę ma niemało. Co prawda chociażby się poślizgnął na Nice Preuss, że zaraz będzie miała urodziny, że się wyrobi przed lotami, jeżeli będzie miała taką możliwość, no ale ona już się wyrobiła, ona już ma 18 lat, ona co najwyżej może mieć 19 urodziny przed lotami i ona się wyrobiła poprzednio, tylko że akurat się nie załapała do tej klasyfikacji Raw Air, tak wyszło. A Kvandal naprawdę dzisiaj lądowanie na bardzo duży plus, może na minus odnośnie jury to, że w drugiej serii obniżyli jej belkę nie na żądanie trenera, bo jednak w takiej sytuacji wolałbym, żeby to trener miał po prostu w ręku obniżanie belki. Zresztą on jakoś bardzo ostro nie obniżył, to znaczy jury nie obniżyło jakoś bardzo radykalnie do 18 stopnia, tylko można powiedzieć tylko o 3 stopnie, a nawet biorąc pod uwagę, jakie były warunki, to o 2 stopnie obniżyło, chociaż mogło się skończyć na jednym stopniu, nikt by nie miał żadnych pretensji, a w pierwszej serii no to było na życzenie trenera, skok był w porządku bardzo, no ale to było za mało, żeby dostać te dodatkowe punkty. Bez tych punktów to byłoby takie zwycięstwo w ogóle nie podlegające jakiejkolwiek dyskusji, a tak no to jest to jednak ale, bo wiele osób to mierzi bardzo. Aczkolwiek trzeba oddać, że dzisiaj Kvandal naprawdę, jeżeli chodzi o styl, jakoś specjalnie nie odbiegała. No może od topowych zawodniczek odbiegała od chociażby Althaus, przepraszam, od Schmidt, Ale jednak było to lądowanie w porządku. Tak jak mówię, Luthi dzisiaj stylistycznie prezentowała się słabiej od Kvandal, co jest jednak pewnym wyznacznikiem tego, jak dzisiaj skakała Luthi. Drugie miejsce Nika Prevc, szósta po serii pierwszej, 11. podium i co najważniejsze przed Pinkelnig, co prawda tylko jedną pozycję, ale ze względu na to, że tych konkursów jest niewiele, no to jest to dość mocno istotne. W każdym razie ten drugi skok Niki Prevc już z obniżonego rozbiegu z 22 belki startowej, to był naprawdę już fajny skok i w zasadzie można powiedzieć, że Kvandal to tylko dwie belki miała obniżone, więc nie jakoś bardzo radykalnie, a tutaj to wystarczyło. W każdym razie no Prevc miała super skok, najwyżej oceniona za styl, zresztą zasłużenie, bo Prevc jednak naprawdę inwestuje w to, żeby ten telemark był taki bardzo ładnie zaznaczony. I w tym momencie przed Pinkelnig, która jest na trzecim miejscu, ogólnie czwarta po pierwszej, 41. podium w karierze. Rzucało nią dość mocno w obydwu skokach, zwłaszcza w pierwszym, więc zastanawiam się, czy to jest kwestia warunków, czy jednak coś tam się wkrada w technikę zawodniczki podczas tego lotu, że tak to wygląda. I ogólnie sytuacja wygląda następująco. 189 punktów straty, jeżeli chodzi o Pinkelnig i 322 Yuki Ito, ale patrząc jak dzisiaj skakała Yuki Ito, to chyba po prostu nie dam jej do typowania, bo konkursów niewiele, a poza tym Yuki Ito no bardzo słabo prezentowała się w Oslo, bo jeden skok słaby, chyba bez noszenia, za to drugi skok spóźniony, ale to przy okazji chyba Yuki Ito warto by omówić. W każdym razie różnica jest dość wyraźna i jestem ciekaw, jakie dzisiaj będą wyniki, jeżeli chodzi o ankietę. Miejsce czwarte, Klinę trzecia po serii pierwszej, występ bardzo przyzwoity, ale no czegoś zabrakło, jeżeli chodzi o tą rywalizację, żeby dostać się na podium. Piąta Aleksandra Luthi po pierwszej i po drugiej serii. Tak jak mówiłem, dzisiaj lądowania nie wychodziły, często te skoki spóźniała, przynajmniej drugi miała wyraźnie spóźniony i spadała w drugiej fazie lotu nawet bardziej niż Kvandal, bo Kvandal zwłaszcza w drugiej serii dużo bardziej do przodu skierowała to odbicie, a jednak Luthi te odbicia dość mocno uciekały w górę, za bardzo je kieruje w górę i później jak już leci, to jednak spada dość mocno w końcowej fazie lotu i naprawdę dzisiaj Luthi no, nie dojeżdżała, jeżeli chodzi o jakość lądowania. Szóste miejsce, Schmidt pierwsza po serii pierwszej. No ten drugi skok naprawdę jej nie wyszedł, no te narty odbiły, nie wiem czy za bardzo chciała, czy to po prostu tak naprawdę poważny błąd, bo było widać, że te narty poszły za płasko, niemalże je zanurkowały, ona musiała to dopiero wyciągnąć i to był po prostu bardzo słaby skok Katariny Schmidt w drugiej serii. Nie mówię nic o warunkach, obniżonej belce, po prostu to był bardzo słaby skok, jak na nią oczywiście. Siódme miejsce Friedberger, siódma po serii pierwszej. Gdyby sędziowie wszyscy zauważyli podpórkę przy tym skoku, to powinna być na miejscu dziewiątym, dziesiątym mniej więcej, a gdyby prawidłowo to wylądowała, czyli sztywnawy telemark powiedzmy po 18 by dostała od sędziów, to mogła być nawet na czwartym miejscu. Tak to wyglądało. No jednak szkoda tego lądowania bardzo, może sędziowie by się jeszcze nie zdecydowali na obniżenie rozbiegu, z drugiej strony to była taka odległość, że no i patrząc na to lądowanie, które no nie wyszło jej mocno, no to nie dziwię się, że rozbieg został obniżony. Ósme miejsce, Opseth dziewiąta po serii pierwszej. Wydaje się, że ona jak na siebie nawet całkiem dobrze trafiała skoki, ale dzisiaj No i jakoś to nie dało zbyt wysokiej pozycji jak na jej możliwości. Dziewiąta panie, 15 po serii pierwszej, występ przyzwoity, zwłaszcza w drugiej serii miała wiatr pod narty i to lądowanie po 18 punktów, no lepszy telemark teoretycznie niż Kvandal, ale za to tak lewa narta ostro zakrawędziowała i się dość mocno te narty rozjechały, więc w zasadzie jak patrzę na noty Kvandal, to one mnie nie mierzą w jakikolwiek sposób za dzisiejszy dzień. Dziesiąte miejsce, Takanashi 10 po serii pierwszej, no tutaj też z lądowaniem było średnio dwa razy i też niestabilna w locie. No te zapowiedzi o walce o Puchar Świata, no średnio to wygląda, poza tym jej rekord, czyli 116 miejsc na podium, jest w zasięgu Krafta jak najbardziej. Austriaczki, 13 Kreuzer, 18 po serii pierwszej, no niby skacze średnio, powiedzmy sobie szczerze, a wygląda na to, że może mieć szansę, żeby wystąpić na obiekcie do lotów narciarskich, bo na razie zawodniczek poza top 15 Pucharu Świata, to w walce powiedzmy jest Kreuzer, Seyffarth i Freitag. I jakby to powiedzieć, teoretycznie na 15 miejscu jest Streit, jeżeli chodzi o Puchar Świata, ale ma bardzo małą przewagę nad Lizą Eder i Tamnią Bierset, więc możliwe, że ona z tej 15 po prostu wypadnie. No nie będzie lotów, jeżeli chodzi o Streit, a no jestem ciekaw, jak to zostanie potraktowane tak sztywno ten regulamin, czyli jeżeli nie będzie Kvandal, no to top 15 Pucharu Świata ktoś wejdzie za Kvandal i jak to będzie wyglądać, czy będzie top 5 z row R, oprócz tych, które są dopuszczone z racji Pucharu Świata? Nie wiem, bo na razie to wygląda tak, że gdyby wziąć tą klasyfikację, która jest, no to byłoby 18 zawodniczek, jeśli dobrze liczę na loty. 15 miejsce Kramer, 13 po serii pierwszej występ, powiedzmy, że taki w miarę, w miarę, ale no w miarę, w miarę jak na ten sezon, a nie jak na całokształt twórczości. 16 miejsce Eder, 12 po serii pierwszej występ też w miarę w porządku, 39 Mühlbacher, jakby jej kompletnie wycięło noszenie w drugiej fazie lotu. Słoweńcy, znaczy Słowenki. 12 Križnar, 11 po serii pierwszej, 2 mocno średnie skoki, 37 Katra Komar, no lewa narta dużo niżej, skok był nieudany, przynajmniej przynajmniej na kwalifikację w przeciwieństwie do Tai Bodlaj, która akurat dzisiaj odpadła. Japonki, 17 Maruyama, 22 po serii pierwszej, występ taki w porządku, ale nie jakiś bardzo rewelacyjny, 20 Seto, 16 po serii pierwszej, w zasadzie mogę powiedzieć to samo, a ten drugi skok chyba w nie za dobrych warunkach oddany. 22 miejsce Yuki Ito, 25 po serii pierwszej. No bardzo słabo to wyglądało, jeszcze pan Pieczatowski zwraca uwagę na prędkość najazdową, chociaż akurat tutaj byłbym ostrożny, ona nie była chyba jakaś taka bardzo, bardzo słaba na tle reszty stawki, no ale wynik naprawdę słaby, jeżeli chodzi o Yuki Ito i w tym momencie nie ma jej w top 15, jeżeli chodzi o Rower, co ciekawe. 28 Iwasa, 24 po serii pierwszej, no co najmniej poziom niżej niż dzień wcześniej, ale dzień wcześniej no to był jednoseryjny konkurs. Niemki 14, Seifert 17 po serii pierwszej, no trafiała z warunkami, zwłaszcza w drugiej serii, no ale to jest bardzo fajny występ, no nie najlepszy od dłuższego czasu, no bo chociażby była czwarta w Rasnowie, no ale to jest też kwestia obsady. 21 Gerlich, 19 po serii pierwszej, występ taki w miarę, w miarę, 23 Freitag, 20 po serii pierwszej.
No to, że ona jest w walce o Raw Air, przepraszam, o loty narciarskie, no to myślę, że gdzieś tam dodatkowe pokłady motywacji tych zawodniczek, które są na pograniczu, będą wyzwalane i to no, może być przekleństwo, jak i błogosławieństwo. To zależy, jak która zareaguje na taką sytuację i taką szansę. 24 miejsce Agnes Reif, 29 po serii pierwszej. Występ taki w miarę, w miarę lądowanie, nawet jak na nią w miarę, w miarę. I 40 Ruprecht, no chyba ona trafiła nie za bardzo też z warunkami. Norweżki, 11 Heidi Dyre, Traser 14 po serii pierwszej, naprawdę pierwszy skok był super, on świetnie wyglądał, a drugi to miałem wrażenie, że te narty odbiły za progiem, że będzie to słabszy skok, ale nie dość, że był to skok jak najbardziej w porządku całościowo, to jeszcze dała radę awansować. Ona do tej pory dwa razy punktowała w Pucharze Świata i to jest takie dość niespodziewane odkrycie jak na skoki norweskie w tym momencie, bo raczej myślałem, że to Midtskogen będzie tym frontmanem, jeżeli chodzi o zaplecze norweskie, a dzisiaj Midtskogen świetnie spisała, ale myślałem, że w kontekście całego sezonu Midtskogen będzie się prezentowała jednak trochę lepiej. Sama Midtskogen na 18 miejscu, 22 po serii pierwszej, najlepszy występ w karierze również, aczkolwiek odczyt z drugiej serii, tam dodane ponad 8 punktów za wiatr, budzi moje zdziwienie, bo raczej to tak nie wyglądało, szczerze mówiąc, co innego u Rautionaho. 26 miejsce Tamnia, Bierset 21 po serii pierwszej, no za bardzo pcha się do narty, jeszcze drugi skok spóźniony. No Straight jest blisko, ale też Eder ma za plecami, więc może się skończyć, że będzie na 16 miejscu w generalce Pucharu Świata, a może zabraknąć też nominacji z racji na Rowera. Będzie bardzo blisko. A wydaje mi się, że gdyby Bierset oddawała dobre skoki, to ona jest gdzieś na bardzo zbliżonym poziomie do Eder, więc myślę, że walka będzie o tą konkretną stawkę dość intensywna, czyli występ na obiekcie lotów narciarskich. 19 miejsce Rautionaho, 8 po serii pierwszej, no ona naprawdę nie miała szczęścia i jak patrzyłem na ten skok, no to spodziewałem się potężnej bonifikaty i była taka bonifikata, ponad metr na sekundę z tyłu. No Rautionaho naprawdę nie miała szczęścia, ale i tak nie ma co się martwić, jeżeli chodzi o występ na obiekcie lotów narciarskich, bo z racji i Raw Air najprawdopodobniej, no i oczywiście Pucharu Świata jest pod tym względem niezagrożona. 25 miejsce Kykkanen, 28 po serii pierwszej, no lepiej to wyglądało niż dzień wcześniej, ten skok technicznie, ale też nie jakoś bardzo rewelacyjnie. Ja myślałem w pewnym momencie, że Kykkanen będzie dość mocnym kandydatem, jeżeli chodzi o walkę na występie na obiekcie lotów narciarskich, no ale skoro jest taka dyspozycja, jaka jest, no to bardzo ciężko będzie jej o to, żeby jednak dopchać się do tej czołowej piętnastki. 17, przepraszam, 27 miejsce Karolina Indraczkowa, 30 po serii pierwszej. No mam wrażenie, że te wyniki są trochę ponad stan czysto sportowy, która w tym momencie prezentuje i ogólnie u Czeszek wygląda to trochę tak, że po świetnej pierwszej połowie sezonu jakby trochę można powiedzieć odwrót, bo Indraczkowa skacze słabiej, druga Indraczkowa została wycofana w tym momencie, Jencowa nie przebrała kwalifikacji, Ulrichowa też, więc no średnio to wygląda akurat ta część sezonu, jeżeli chodzi o Czeszki. 29 Straight, 29 po serii pierwszej, no średnio to wygląda bardzo średnio i wydaje mi się, że 115 Pucharu Świata wypadnie. Tak jak mówię, Eder i Bierset są bardzo blisko, jeszcze dwa konkursy indywidualne przed lotami.
30. miejsce Jessica Malsiner, 26. po serii pierwszej. No to jest dla mnie zaskoczenie, że z Włoszek akurat ona jest najlepsza i tylko ona punktuje. 31. miejsce Paige Jones, występ w miarę przyzwoity. 32. Lara Malsiner, no zaskoczenie dla mnie, że właśnie ona nie punktuje i jeszcze tym bardziej Ziv. 33. Traco, to jest zaskoczenie, że jest przed Siną Arnett. 34. Josie Johnson, nie jest to najlepszy występ w karierze, bo już punktowała chociażby w poprzednim sezonie. 35. Ziv, no też chyba jej trochę noszenie zostało wyłączone. 36. Sina Arnett, występ średni. 38. Anna Twardosz, no przemknęła kwalifikację na 40. miejscu, dużo więcej się nie spodziewałem. No i jeżeli chodzi o polskie skoki, 47. jeszcze Bełtowska, ale no temat numer 1, no to oświadczenie PZN-u, że Nicole Konderla straciła pewność siebie i została wycofana z Raw Air i jest to dla niej koniec sezonu. No to no można powiedzieć, że to gdzieś tam się wpisuje w to, jak teraz jest postrzegany Polski Związek Narciarski w temacie skoków narciarskich kobiet, ogólnie skoki narciarskie kobiet w Polsce i tak dalej, i tak dalej, że ten wizerunek, czy tego chcemy, czy nie, no jest taki średnio poważny, mocno memiczny i nawet jak przed Rodlauer, no to w zasadzie teraz dla Rodlauera będzie to potężna plama w CV. No i jestem ciekaw, czy jeżeli ktoś by tu przyszedł, nie wiem, Zupancic, czy jeszcze ktoś jeszcze mocniejszy, czy Mechler by nagle się zdecydował z jakiegoś powodu wziąć reprezentację Polski, czy to nie byłoby takie bagno, które by po prostu niszczyło CV kolejnych trenerów, tak po kolei, po prostu, że tutaj nie ma potencjału być może, żeby wycisnąć coś więcej, a jeżeli ktoś mówi, że te skoki kobiet w Polsce od nie wiadomo jak długiego czasu są na poważnie traktowane, nie, one są od 5 lat na poważnie traktowane, bo wcześniej to było, można powiedzieć, zło konieczne i te wszystkie rzeczy, które dzieją się teraz, można tak powiedzieć, czy to ze sferą mentalną, czy brakiem formy, czy z tym, z tamtym, z konfliktami, no to można powiedzieć, że większość tych reprezentacji, które teraz startują, no to przeszły to te kilkanaście lat temu, albo co najmniej 10 lat temu. Że one to wszystko już mają za sobą, albo mają jakieś know-how, doświadczenie, no a w Polsce tego nie ma, no bo tak naprawdę, tak jak mówię, na poważnie skoki kobiet, no to 5, no może 7, 8 lat, bo wcześniej no to zdarzały się punkty, ale to było na takiej zasadzie, że te kobiece skoki były w ogóle gdzieś tam schowane pod dywanem, pod kamieniem i trzeba było się napracować, żeby ich poszukać, jeżeli samemu się nie wiedziało, nie było mocno wkręconym w skoki narciarskie, że w ogóle coś takiego jest. No i na koniec klasyfikacja generalna Raw Air prowadzi Kvandal, Schmidt ze stratą 29,3 minuty na miejscu drugim, dalej Pinkelnig 34,4, Opseth 39,4, Prevc 44,1, Luthi 65,2, Seifriedsberger 67,8, Takanashi 68,2, Klinec 76,1 i Panie 80,9 punktu straty. To tyle. Do usłyszenia.